To jest Jerry włamujący się do mojego domu. To jestem ja, kiedy spaliłem nasz dom. Dzisiejszy film możesz obejrzeć na własną odpowiedzialność. Jedna łapka w górę z subem, z dzwonkiem to jeden Robux na odszkodowanie za nasz dom. Nieważne gdzie. Umyję sobie teraz le... Ej, ej. Co to był za dźwięk? Nie, lepiej sprawdzę na kamerach, bo wolę tam nie schodzić na razie. Dobra, gdzie mam tu kamerę? Nie ma, tu niko... Tu ja jestem. Dobra, nikogo chyba nie ma, ta... Ej, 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 co, coś tam jest. Czekajcie, on się skrada. Jest w moim pokoju! Ej, dobra, nie, na kamerach go uchwyciło. Muszę wziąć broń z mojego. Tylko safe, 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 zabezpieczyć safe, szybko, szybko, on mi ukradnie wszystko. Dobra, trzeba przejść przez kibel, szybko, tu, tu, tu. Dobra, muszę się jakoś ukryć, nie wiem, może w tej szafce? Nie, dobra, nie, nie. Miałem pistolet w szafce, więc y, będę gotowy na niego. O kurde, dobra. Y, gdzie on jest? Tam się dzieje.
Gdzie on trzyma te pieniądze tutaj? No szukam i nie ma nic, no.
Dobra.
Może w salonie gdzieś, co? Pod kanapą.
Nie, nie, idzie tam.
Nie ma nic. Dobra, idę do góry.
Nie.
Tutaj na dole to pusto.
Dobra. Jestem gotowy. Schodzi, wchodzi, wchodzi.
Co my tutaj mamy? Mhm. Czy jest tutaj coś? O, tu jakieś pokoje? O.
Dobra.
Sypialni, tu na pewno ma gdzieś pieniądze.
Idę za nim. Ziemi, leżeć, leżeć, ziemia! O kurde, nie mogę...
Co ty, co?
A, a, czekaj, czekaj, a, co ja robię?
O! Dobra,
A, nie wiem, nie wiem, przepraszam, proszę pana. A, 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 a. Strzelać w tej grze.
dawaj hajs cały!
O, ale nie, proszę, no, to jest dla mojej babci w przyszłości, no.
Dobra, wiesz co, ja się z tym zajmę sam, ty mi nie będziesz mówić, co mam robić.
<laughs> Jak ty chodzisz? O nie, no.
O, po cichutku, żeby nikt nie słyszał.
O Jezu, Jezu, Jezu. A masz, a masz, nie umiem strzelać tego. A, a, a.
Co? A, ty, a, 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 o, dobra, zostaw, zostaw mnie już!
A, leżeć, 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 złodzieju!
Oła, dostałem!
Si- siadaj tu, siadaj tu. Siadaj tatu. No.
No dobra, no siedzę, no i co teraz?
Przeproś mnie teraz, w tym momencie, albo strzelam.
Ale, ale ja chciałem troszkę pieniążków tylko, bo wiesz, no nie ma mi tak...
<laughs> Co ty robisz na tym krześle? Jakieś ostatnie słowa może?
No ogólnie to... Widziałeś coś za tobą?
O kurczę.
Może ty, Fairout, powiesz ostatnie słowo?
A może ty powiesz ostatnie słowo,
No właśnie, a możesz się
Może
co?
tak odwrócić teraz?
my wszyscy powiemy?
Eee, okej.
Yy, to jakie
Okay. To...
Eee...
ostatnie słowo?
Czekajcie. Trzy, dwa, jeden! A, ra, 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 ra. A, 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 o, o, a właściwie, bracie, czemu ty przyszedłeś do mnie z bronią bronić tego typka?
O! O!
A, tego typka, ja myślałem, że ja ciebie broniłem.
A ja myślałem, że ja broniłem domu.
A wy nie wiecie, kim jestem?
Kim ty jesteś?
A, dobra. Gdzie masz ten safe? Mów, gdzie masz safe, już!
W łazience jest.
O, w łazience. Gdzie tu była łazienka? Może tutaj?
No tam jeszcze ci podpowiedzieć może. Co?
Eee...
Ogólnie to jest tutaj, wiesz, no w tę stronę tu.
A, tu.
Proszę, tutaj włamywać.
Dobra, już możesz się położyć, no wynocha.
No, a nie, to, to tutaj jeszcze połóż.
To masz wyjść, uwaga!
Zastrzelę go.
Nie, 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 ale... A! Co ty mi z domem zrobiłeś? On się pali!
O, są pieniądze.
Nie bierzesz tej kasy!
Dobrze, dzięki wielkie za forskę.
Obrobiłeś mi... Simon...
Co tu się dzieje, ty?
A co ty robisz?
Wynocha!
Ła, co mnie uderza?
A, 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 a.
Ła, zostaw mnie.
Dobra, co wy na to, żeby zamieszkać razem i się nie okradać?
O, ale ja jestem Jerry, weź tą kasę.
Dobra, ogólnie to musimy wyruszyć w, do restauracji, także Simon, zamówiłeś na miejsca, już proszę, błagam.
No ja już zgłodniałem.
No pewnie, zobacz, tutaj, takie masz miejsce.
Dobra, to umyjcie zęby, przygotujcie się wszyscy, chodźmy do łazienki wszyscy.
Dobra. Tam, ja mi, nie.
<laughs> Nie, no co wy robicie w mojej łazience wszyscy?
No ja nic, ja,
No,
Wypadł mi!
ja, ja, ja pod prysznic, ja pod
ogarniamy się!
Nie no, o Jezu, nie, ja stąd wychodzę, co to jest?
prysznic chciałem tylko iść. Co tu? O, no. O.
O, o, możecie nie robić, o fuj, dobra, ja stąd już nie wchodzę z powrotem.
Możemy już iść.
Tak, dokładnie.
Dobra, wiesz co, ja pójdę do mojego pokoju, bo ja tu w piwnicy mieszkam.
A, Jerry, weź tam podgrzej te burgery, to se zjemy teraz. Chodź, Simon, usiądźmy przy...
No już, już tutaj do mikrofalówki wstawię.
Czekaj.
No tutaj.
Czy ja czegoś nie słyszę? Jerry, co ty wstajesz do mikrofonu?
Co? Ej, czy, to przecież to nie ja zrobiłem, cały dom się pali, co jest?
Nie, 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 nie. Ej, czekaj, Simona trzeba jeszcze zabrać z, z pokoju.
Ła!
Przecież on nie ruszy się sam.
Jak spokoju, no to...
On nie wie, że coś się pali.
Ła, coś się dzieje?
Nie, nie, ja tam nie idę. Sa Jerry.
Jak to nie? U góry się też wszystko pali, też się pali!
A, tu się pali wszystko.
A, szybko do...
Chodź. Jerry, czy ty się palisz?
Nie.
Nie, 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 nie.
Nie.
Simon! Simon! Nie, gdzie jest Simon? On jest w łazience pewnie. Si... Kurczę, co się dzieje? Coś wybucha.
Gdzie wy jesteście?
Szukaj Simona!
Co? Wynocha!
A.
Uciekaj z domu, otwieraj te drzwi!
Czekaj, otwieram, otwieram, otwieram.
Chłopaki, co to za ogień?
Co?
Jak ogień? Gdzie on jest?
Ej, czekaj, nie.
Pomocy!
Nie, nie, Simon się pali, no nie przejdę przez to, dobra, lecę.
Nie, on jest u góry. Jezu, tu wszystko...
Czekaj, ej, tu jest gaśnica w tej grze.
No właśnie, gaśnicę.
Jerry, mam gaśnicę.
Czekaj, pójdę po drugą do kuchni.
A! Czekaj, idę, a, gaszę płomienie. A, to tak nie działa. Szybko, szybko, po Simona. Simon, chodź tu.
O, chłopa, o!
O nie, on zemdlał jeszcze, nie, chodź Simon. Muszę go złapać na ręce.
Gaszę wszystko!
Mam go, mam go, mam go, wynosimy go.
Szybko uciekajcie, już zgasiłem ogień.
O Jezu, zaraz... O.
Ogarnąłem ten pokój, tutaj wszystko dobrze.
Dobra, weź tam jeszcze ogarnij, szybko zgaś wszystko, ja go wynoszę.
Dobra, idę szybko.
O, Simon, mam nadzieję, że przeżyjesz, proszę.
Wszystko się pali.
O, nie. Jerry to już tutaj, o Jezu, już wchodzę.
Nie no jak tutaj? No przecież ja nie wiem, gdzie jest ten szpital, my tam nigdy nie dojedziemy.
Tu, tu jest szpital.
Nie, tu nie ma szpitala, kładź go na podłogę, szybko. Ja wiem, co ja mam robić.
Ale jak na... Przecież szpital jest obok.
No kładź go! Nieprawda, nie ma obok szpitala, dobra.
Dobra, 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 dobra.
Ja się tym zajmę. Uff, dobra, już.
E, Jezu, usta, usta mu robisz? Zrób mu usta, usta.
Szukaj szpital. Nie, nie zrobię.
Szybko, zrób.
Nie ma opcji takiej.
<laughs> Zrób, bo inaczej umrze.
Dobra, gdzie jest ten szpital?
U, żadne
Tutaj jest.
Jak tutaj?
O!
O, tu.
Ale gdzie go teraz niesiemy?
Dawaj!
E, ale...
Jest szybko do szpitala, tu był.
To było bez sensu, Jerry.
Dobra, dobra.
<laughs> Dobra, Simon jest już na łóżku. Y, gotowi?
Rzuciłem go tutaj na to łóżko.
Uwaga, mamy szczepionkę.
E, co ty masz?
Simonek, jesteś gotowy? Uwaga. Dobra, wstrzyknąłem.
Czekaj, wezmę
O!
Nie, Simon, nie, nie, nie!
jakąś randomową strzykawkę.
Nie skacz, nie! Simon!
Co jest to? Srej?
Nie, nie tu, nie tu!
X-ray!
Nie na X-raya!
Jo!
O, nie!
Ej, zamknął go! Ej, czemu tam jesteście?
Nie! Jerry! Czemu mnie?
Jak mam to otworzyć?
Otwieraj!
Nie mogę!
Aaaa! O, aha, mhm, tutaj było szkielet, tutaj połamane kości i... Sa Czemu jesteśmy łysi?
Oj, e, tętno spada.
Jerry, jego tętno spada, musimy coś zrobić, konewka, podlewam go.
Właśnie. E, szybko, wstrzyknę to.
Rośnij, rośnij, rośnij. Y, dobra, wstrzyknij, wstrzyknij. Okej, ja go trochę mopem umyję, bo tutaj brudno się zrobiło.
Dałem. E, co teraz?
Dobra, y, wiadro, wiadro, wiadro. Y, a nie tym, nie tym, Jerry!
Ja dobra, dobra, czekaj. Ty mnie, ty mnie. O nie, co ja tutaj robię?
Y, ostatnia operacja, Simon, nie dzwoń do mamy, naprawdę, przeżyjesz to.
Nie to wziąłem.
Jerry, nie jedz, nie jedz.
O, okej. Nie, chłopaki, długo jeszcze, bo ten pizzę zamówiłem.
Dobra, uwaga, robimy to.
Dobra, Jerry, za tą kurtyną jest chyba nowy Simon. Jesteś gotowy?
Jest Simonek tam, o, o kurde, a co się mogło z nim stać?
Co się z nim stało?
Co?
Baby Simon z niego jest!
Czemu on jest mały?
Baby Simon, co?
Ej, wszystko okej?
Simon?
Ci ciocia?
<gasps> Dzidzia, to nasza dzidzia nowa.
Jezu, odzywa się. Jak? Chyba twoja.
E, twoja.
Nie, ja nie chcę, ja, mnie tu nie było nigdy, ja stąd idę.
Oja.
Nie no, co? To czyje to jest dziecko? Może... O, nie no, nie. Czemu mi wlazłeś na moją głowę?
Ciocia, ciocia, ciocia.
Jezus, mam dziecko, Jerry, ono mi siedzi na głowie.
Dawaj, w busie czekam, do domu pojedziemy.
No, dobra, musimy jakoś wychować, tylko nie podpalając dom.
Dobrze, już tutaj wjeżdżamy. Dobra, jesteśmy na miejscu, kurde, samochód mi coś o, szwankuje.
Dobra, spoko. To tutaj Simonka ogólnie trzeba ogarnąć, bo widzę, że on nie wygląda tak, jak ja bym chciał.
On tak dziwnie jakoś wygląda.
Simonek, siadaj tutaj, ja cię przemaluję. Dobra.
Umiesz to robić na pewno? Może ci pomóc.
Mhm, siadaj, Simonek. Ja ci przemaluję na różowe włosy, dobra.
No pokaż mu to, jak tam się robi.
Dobra, no.
Odsuń się, odsuń się trochę.
O, o. O, o, dobra, dobra, dobra.
I patrz teraz.
I...
I...
Uwaga, jest!
Jest! Masz różowe włosy!
Dobra.
Ciocia, nie podoba mi się.
Teraz manicure i pedicure, chodź tu.
Teraz Simon, to ty dobrze wyglądasz.
Tutaj chodź, połóż tak ręce, Simonek. No, dobra. No i robimy manicure, pedicure, dobrze. Jerry, weź nam pomóż tutaj, bo ja nie wiem, jak to się robi.
Już, już.
<laughs> Moje dziecko, nie, moje dziecko musi mieć najlepsze ciuchy z Ciucholandii.
Prędkość światła!
E, dziecko, możesz wyjść?
Dobra, to gdzieś, czekaj.
Tutaj, tam była Ciucholandia.
O, to tutaj, właśnie, już.
No, no, no.
O!
Czekaj, co ty robisz, Simonek?
O kurde.
Nie, chodź. Ty nie możesz mnie nosić, ty jesteś zbyt młody, ty jesteś dzieciaczkiem jeszcze, bobaskiem.
Dobra. Zaparkowane. Chodźcie, tutaj jest dział dla dzieciaczków.
Dobra, któremu ciuszki wybieramy?
Patrzcie. E, tak, spodenki, jakieś...
Dobra, tutaj mamy <laughs> dział dla dzieci. Dobra, załóż tutaj, Simonek, proszę.
E, o, nie wiem, co to jest.
Dobra, y, Jerry.
Jak tam Simon?
<laughs> Jerry.
Eee.
O,
<laughs>
Czekaj, jak on wygląda?
całkiem nieźle wyglądasz. Ej, Simon, co, znaczy Fairout, co ty założyłeś na siebie? <laughs>
<laughs> Co to jest za gra?
Założył jakieś gacie i wyszedł ze sklepu. Pierwszy jest łysy w dodatku. Ty wyglądasz jak...
Nie, tata!
Wychodzę z tej gry, bo ona jest jakaś dziwna, naprawdę.
O!